Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy Champions League. No i dzisiaj zrobimy sobie tylko i wyłącznie podsumowanko rewanżowych meczów w półfinałach Ligi Mistrzów. Zanim to, jak widzicie, obraz jest delikatnie większy, bo zawsze jak nagrywałem dla Was, robiłem sto pięćdziesiąt, no po prostu powiększałem obraz, żeby było lepiej widać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. Zmieniłem parę rzeczy u siebie, tak powiem, na stanowisku. Mam nadzieję, inaczej tak, jak nagrywam to w O B S-ie, wygląda to fajnie. Zobaczymy, jak to wypuszczę na YouTube'a. Mam nadzieję, że aż tak źle nie będzie, albo będzie po prostu normalnie tak jak u mnie widoczne i będzie wszystko fajnie, przejrzyste. Dzisiaj podsumowanko. Tak naprawdę Liga Mistrzów się już kończy. Miałem łączyć odcinki przygotowania i transferów, znaczy podsumowania i transferów, ale przez to, że pomiędzy półfinałem a finałem jest dość spora różnica, no może miesiąca nie, ale bliżej miesiąca niż połowy miesiąca, postanowiłem zrobić całe tutaj podsumowanko i przygotowanie na sam finał, który finał pewnie będzie najnudniejszym przygotowaniem, bo najprostszym, najmniej zagadkowym. Najpierw oczywiście moje ligi. Tak to wygląda. Overall tysiąc sześćset sześćdziesiąt, w Polsce top czterdzieści. Ogólnie będę oczywiście mówił o transferach, przygotowaniach na finał, ale chyba planuję taktykę pozostanie w tych czterdziestu niż walkę o jakieś topowe miejsca, tym bardziej, że top dziesięć chyba jest poza zasięgiem. To jeszcze przeliczę, ale raczej wątpię. Przejdźmy sobie tutaj do podsumowanka. Klasycznie zacznijmy od bramkarzy. Na początku był Donnarumma, bo miał pierwszy mecz, a potem Neuer. Wymiana bramkarzy. Oczywiście żaden bramkarz tutaj nie zachował czystego konta. Nic to nie dało. Jedynie co jeden punkt Neuera więcej. Bo Neuer, co by nie mówić, w większości meczu był naprawdę dobry i mocno chronił Bayern Monachium przed straceniem wcześniej tych goli niż te, co stracił dopiero w późniejszym etapie meczu. Więc okej, zmiana fajna, bo punkt dodatkowy. Jeśli chodzi o obronę, najpierw tego, co zmieniłem, czyli w pierwszym meczu grał Hakimi. Hakimi tutaj tylko dwa punkty, wpuściłem za to Mendiego, dał trzy punkty. Potem jak do, u bramkarzy jeden punkt. Nie spodziewałem się niczego więcej, ale na szczęście, yy, tak jak pewnie oglądaliście wcześniej odcinek, inwestowałem w zawodników B V B, w razie awansu B V B, a nie P S G. Miałem za dużo zawodników z Paryża. Paryża.
No to na szczęście to się opłaciło. Dwóch obrońców z czystym kontem i powyżej sześcioma ilością punktów, czyli za ten czysty C S. Julian tutaj punktów siedem, a Mats Hummels punktów aż szesnaście za po pierwsze jedynego gola. Wiadomo, żółta kartka szkoda, ale to jest jeden punkt, bo jest gol, jest czyste konto, pełna ilość minut gry, sześć odbiorów piłki i M V P. Dość sporo, za co dostaje punkty, ale no szesnaście punktów. No, zrobił więcej niż cała moja reszta obrony. Nie licząc tylko Davisa, którego nie wpuściłem, dał gola. No szkoda, bo pewnie, no jednak wziąłem tego Davisa dla ofensywy, ale jak widziałem, że Davis nie zaczyna meczu, to czysto teoretycznie, jakby nie kontuzja Gnabry'ego, podejrzewam, Davis może wszedłby w sześćdziesiątej, siedemdziesiątej, pięćdziesiątej piątej, pięćdziesiątej ósmej może minucie, więc postanowiłem sobie, dobra, nie ryzykuję, tym bardziej, że widzicie, kogo musimy wyrzucić. Eee, Vitinha, Belli, nie, bo Bellingham to nie. Najgorszy był Vitinha albo Mbappé. I może tego Mbappé mógłbym wyrzucić za Davisa, ale podszedłem sobie tak, że ja jeśli w ogóle wejdzie, jak wejdzie, to da pewnie jeden punkt, więc oczekiwania szybko spadły. Szkoda, szkoda, że nie zaryzykowałem, bo wyrzucając Mbappé miałbym punktów aż o pięć więcej. Nie byłoby sześćdziesiąt sześć, jakie zdobyłem, tylko siedemdziesiąt jeden. No trudno. Szkoda, bo to miała, miała być moja różnica. Mimo że ma dwadzieścia dwa procent posiadania, miała być moją różnicą, bo wydawało mi się nieoczywistym wyborem, tym bardziej po, przy tych różnych rotacjach w obronie Bayernu. Jak spojrzymy na pomoc, moim najlepszym, tak jak najlepszych obrońców jest B V B Julian Brandt. Jedynego gola daje Mats Hummels, którego posiadam, i jedną, jedyną asystę do Mats Hummelsa daje Brandt, którego też posiadam, więc nie powiem, że tu zgarnąłem super ilość punktów, bo pewnie nie jeden z, z graczy, tak jak ja, posiadam na przykład podwojoną obronę B V B do tego bramkarza i wtedy był mega dobry wynik. Ja natomiast tak się z tego cieszę, mając trzech zawodników i dwóch obrońców robi C S a, a jeden pomocnik zdobywa jedyną asystę w meczu, więc ciężko do czegoś tutaj się przyczepić. Jeżeli chodzi o pomoc dalej, Vitinha punkty cztery, jak bez gola, bez niczego to cztery punkty. Całkowicie zadowolony jestem. E, tutaj Bellinghama jeszcze wrzuciłem za Emery'ego. Emery dał tylko dwa punkty, więc wiadomo, przy dwóch punktach każdego pomocnika, tym bardziej który gra, chętnie wpuszczam. I jak w przypadku Mendiego, Neuera, Bellingham dał o jeden punkt więcej niż Emery, więc te trzy Jestem zadowolony. No, faza pucharowa, znaczy faza playoff dla Bellinghama nie jest na pewno dobra. Na pewno nie będę go sprzedawał, bo jest w finale i nie mam na to transferów. A tutaj za, zawod... Bellingham zawodzi co mecz, jeśli chodzi o zawodników fantasy. Ogólnie wydaje mi się, że w meczu, patrząc na to, jaki poziom reprezentował wcześniej, też delikatnie zawodzi. Sane trzy punkty, Sane z szansą na gole, na znowu grubsze punkty, ale niestety no, nie trafia nie jednego gola, którego mógł trafić i kończy tylko i wyłącznie trzema punktami. Jeśli chodzi o moje, tak wyszedł trochę lepiej. Niemniej jednak Mbappé tylko i wyłącznie dwa punkty. Dwa razy półfinał, dwa razy Mbappé nic nie robi, dwa razy B V B wygrywa jeden zero. To mega zaskoczenie dla mnie. Ok, przyjście B V B, powiedzmy tak, w półfinałach już nie ma dla mnie dużych zaskoczeń. Gdyby przychodzi B V B, P S G, Bayern, Real, tu jakichś dużych zaskoczeń nie ma. Mogą być zaskoczenia, ale nie duże. Ale patrząc na to, że B V B uznawana ogólnie jako najsłabsza z tych czterech drużyn, choćby patrząc na zakłady bukmacherskie, wygrywa dwa razy z P S G w domu i na wyjeździe jeden zero, zachowuje czyste konto. Dobra, to jest dla mnie duża niespodzianka. Tak naprawdę Mbappé przy tym zdobywa punktów tylko i wyłącznie dwa kolejne, czyli w sumie cztery. Inne kapitanie, bo Mbappé był pierwszy, Kane na szczęście dał jedną asystę przynajmniej. To jest coś, to nie jest nic fajnego, ale zrobił coś minimum jako kapitan, czyli dał punktów pięć razem dziesięć, a nie jak Mbappé, czyli dwa i cztery razem. No, troszeczkę delikatnie naprawdę tych punktów sobie tutaj zgarnąłem. Vinicius, jedyna asy-, znaczy jedyna, jedyna asysta i znowu player of the match. Widzę, że Vinicius przynajmniej na w tym moment jest podobnym zawodnikiem jak K D B z zeszłego sezonu, że nie zawsze zasługuje, ale M V P sobie dostanie. Mogłem pomyśleć tym takim rozumowania i może bym dał tutaj Viniciusa na C. Niemniej jednak jestem i tak zadowolony z tych dziesięciu punktów Kane'a i ośmiu Viniciusa. To wygląda, jeśli chodzi o podsumowanie. Jak wspomniałem, ligi wyglądają na razie tak, a o ligach porozmawiam sobie więcej. Przygotowanie do finału, bo można pójść w dwie strategie. Strategia pierwsza, jedziemy pół na pół tego składu i raczej utrzymujemy pozycję, albo ryzykujemy stricte jednym składem, czyli gramy full praktycznie Real albo full B V B i liczymy na mega, na fajny skok albo na mocny spadek, ale o tym pogadamy sobie pod koniec maja tak naprawdę. Jeśli chodzi o predykcję, no tutaj tylko cztery punkty.
Najpierw ligi zobaczmy sobie. No tutaj już dwa tysiące w overallu i sto trzynaście w Polsce. No powiedzmy sobie szczerze, jest finał. Będzie mega ciężko. Chciałbym do tego top sto wskoczyć. A żeby wskoczyć do tego top sto, różnica punktów jest dwa. Czyli jest szansa, tylko trzeba pamiętać, że ludzie, którzy są w top sto, też będą punktować. Mega ciężko będzie, no bo ilość punktów, jakie zdobę-, możemy zdobyć, będzie mała. To będzie za dokładny wynik za pierwsze drużynę, która strzela, i za M V P, ale na pewno będzie ciężko, tym bardziej jak wynik skoczy zaskakujący, jakiś na przykład cztery dwa, pięć trzy, no to będzie mega, mega ciężko. Jeśli chodzi o ten półfinał rewanżowy, jak po-, poobstawiałem P S G, tak dużym zaskoczeniem było dla mnie dwa razy czyste konto B V B. Przez to tylko dwa punkty, tylko dlatego, że zgadzało się znowu i wyłącznie gole B V B. Tak samo jak powtórzyłem identycznym, e, półfinał, czyli tutaj dałem te same wyniki co w rewanżowych meczach. Tak, jeżeli <laughs> B V B zrobiło, ej, jeżeli powtórzysz mój wynik z poprzedniego, dam ci full punktów. Jeżeli ktoś zrobił tak, no to mega, mega szacun. Ja tylko dwa punkty i niestety z boostem tutaj też razy dwa, bo tutaj punkt razy jeden, znaczy jeden razy dwa, więc wychodzi tylko i wyłącznie dwa. A mimo wszystko w wyniku jeden jeden Bayern Real Madryt, który był o wiele bardziej prawdopodobny, dwa punkty za zgodą, za z-, identyczną ilość zdobytych goli przez Bayern Monachium i za to, że Bayern Monachium strzelił jako pierwszy. Tak czy siak, zero szału, zero jakiejś satysfakcji, ciągły spadek. Na finał będzie mega ciężko coś wyrównać. Ogólnie w predykcji i tak jestem zadowolony, tylko że wiecie jak jest, jak już jestem koło tego top sto chociaż w Polsce, chciałbym mieć. Chociaż patrząc na ten finał, to jest już tylko dogranie, a nie. To nawet nie jest wisienka na torcie, to jest bardziej ten ogonek od wisienki, jeśli chodzi o te predykcje i zdobytą ilość punktów. Tutaj mogą się bić pierwsze miejsca. Ale patrz, no, patrzysz na miejsce w Polsce, tak naprawdę bije się tylko pierwsze z drugim, kto z nich w-, wygra u nas w Polsce, bo reszta, no ilość punktów wydaje mi się, że jest za duża, to jest siedem punktów różnicy między trzecim a drugim, a się, tak naprawdę jak ktoś zdobędzie siedem punktów tutaj w finale, to będzie, powinien być zadowolony, więc no ciężko tu skoczyć, tym bardziej, że nawet jak zdobędzie siedem punktów, to ten drugi, pierwsze miejsce zdobędą pewnie jakieś dwa, jeden, choćby trzy, jakieś tam małą ilość punktów na pewno zdobędą. Overallowo pewnie się tam jeszcze biją. No ale overallowo tak samo, pierwsze i drugie miejsce biją się tylko i wyłącznie. No już dziewięć punktów, albo trzecie miejsce nawet nie ma już szans wygrać, to jest dwanaście punktów różnicy. Musiałby liczyć po prostu po pierwsze, nie wiem, czy jest szansa zdobyć dwanaście ilość punktów w pojedynczym meczu.
Pewnie, znaczy pewnie jest, no boostem, bo bez boostu to chyba nie, ale z boostem, no jak tu mam dziewięć boost, osiemnaście, taki meczyk, jak fulla excelentem, który nawet jest popularnym, czy pewnie da się więcej ilość punktów, no ale to trzeba też liczyć na to, że wtedy na tym gościu praktycznie nic nie zdobędzie. I ten jest problem, dlatego chciałbym to top sto, ale realnie myśląc, że raczej tam nie wskoczę, może będę miał naprawdę farta. A dziś wielkie dzięki i widzimy się tak naprawdę w ostatnich przygotowaniach w tym sezonie pod koniec maja. Bye.